Co? Zrobili dwa w jednym? O, idę po mamę.
Przestań, Fredka. Możemy robić inne rzeczy zamiast przyłapywać twoich braci. To może być cokolwiek, znaczy oprócz spania.
Włosy można spleść, do rana bzdury też pleść.
Przebrać się tak, by twoi bracia mogli płakać i mdleć.
W różne gry tu zagramy, założymy piżamy.
Owiec dziś nie będzie liczyć nikt.
No dobra, ale może lamy?
Nikt nie będzie spać na naszej piżamówce i niech nas zaskoczy świt, bo nikt nie będzie spać na naszej piżamówce. Dzisiaj nie zaśnie tu nikt.
Tu popcorn się praży.
Od muzyki tam zadrży.
Wiecie, co powiedział Jeremiasz?
Buford, miejże trochę klasy.
Zrobimy rzęsy i tipsy lub seans spirytystyczny. Uuu, zdradzimy sobie nasze najmroczniejsze tajemnice lub nowiny.
Nikt nie będzie spać na naszej piżamówce. Dzisiaj nie zaśnie tu nikt.
To chwila bojowa, muszę być jak suwa. Au! Daj odpocząć oczom, to tylko przerwa reklamowa.
Bo kiedy kończy się dzień i gadżet znika znów gdzieś, aż się odechciewa żyć. Los drugą dał szansę mi przyłapać ich. Czuję, że dziś będzie jak ma być, jak ma być.
Nikt nie będzie spać na naszej piżamówce i niech nas zaskoczy świt, bo nikt nie będzie spać na naszej piżamówce.
Czyli dzisiaj ich jak nic przyłapię.
Wiesz, Fredka, chyba nie za bardzo zrozumiałaś, o co chodziło, co?